Słuchajcie, albo śpiewamy, albo się wygłupiamy.
Nie, bawimy się, bardzo ładnie.
No. No, już.
W razie czego ja mówię się na ucho, albo coś, to wiesz, bo to 6 lat temu, nie pamiętam.
Ja ci podpowiem, oczywiście.
Dobrze. W tygodniu to jesteśmy cisi jak ta ćma. W tygodniu to nam wszystko wisi aż do dna. A jak się człowiek przejmie rolą, sam pan wisz, to zaraz plecy go rozbolą albo krzyż. W tygodniu to jesteśmy szarzy jak ten dym. W tygodniu nic się nie przydarzy, bo i z kim. I życie jak koszula ciasna pije nas, aż poczujemy mus. I raz na jakiś czas w Polskę idziemy, drodzy panowie, w Polskę idziemy. Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, drugą pijemy. Do dna jak leci, za fart, za dzieci, za zdrowie żony. Było, nie było, o głupie ryło. W ten dziób spragniony. Świat jak nam wisiał, tak teraz nie jest nam wszystko jedno. Śledziem się przeje, kumpel się śmieje, dziewczyny bledną. Świerzbią nas dłonie i oko płonie, lśni jak pochodnia. Aż w nowy tydzień świt nas wygoni. No, a w tygodniu? W tygodniu, bracie, wolno goisz kaca fest. Bo czy się leży, czy się stoi, jakoś jest. W tygodniu kleją ci się oczy, boli krzyż, a wyżej nerek nie podskoczy, sam pan wisz. W tygodniu żony barchanowe chrapią w noc, a ty otulasz ciężką głowę ciasno w koc. I rano gapisz się na ludzi okiem złym i nagle coś się w tobie budzi i jak w dym. W Polskę idziemy, drodzy panowie, w Polskę idziemy. Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, do ludzi lgniemy. Słuchaj, rodaku, cicho!
Cicho tam!
Czerwone maki, serce, ojczyzna, trzaska koszula, tu szwabska kula, tu popatrz blizna. Potem wyśnimy sen kolorowy, sen malowany, z twarzą wtuloną w kotlet schabowy, panierowany. My pełni wiary, choć łeb nam ciąży, ciąży jak ołów, że żadna siła nas nie pogrąży. Orłów, sokołów! A potem znów się przystopuje i znów gaz. I społeczeństwo nas szanuje, lubią nas. Uśmiecha do nas się najmilej ten i ów. Tak rośnie, rośnie nasz przywilej świętych krów. Nie jeden to się nami wzrusza, słowu brak. Rubaszny czerep, ale dusza znany fakt. Nas też coś wtedy w dołku ściska, wilgnie wzrok. Bracia rodacy, dajcie pyska równać krok. I lewa! W Polskę idziemy! W Polskę idziemy! Bracia rodacy! Tu się psia nędza, nikt nie oszczędza. Odpoczniesz w pracy. W pracy jest mikro, mikro i przykro. Tu gołdą spływa cham lub bohater, Polska sobotnia alternatywa. Gdy dzień się zbudzi i skasowani wstaną tytani i znowu w Polskę, bracia kochani, nikt nas nie zgani. Nikt złego słowa Łomża czy Nakło nam nie bałaknie. Jakby nam kiedyś tego zabrakło. Nie, nie zabraknie.
Przepraszam bardzo. Czy pozwolą Państwo, że zaproszę Wiesia do naszego stołu? Proszę bardzo. Wiesiu kochany.